Postać ducha ośmieszającego przewija się w tradycji chrześcijańskiej zarówno w demonologii, jak i w doświadczeniach egzorcystów. Chociaż termin ten nie jest ściśle teologiczny, opisuje on rodzaj demonicznego wpływu, który objawia się u ludzi poprzez kpinę, brak szacunku i wypaczanie prawdy. Aby pogłębić tę analizę, oprzemy się na Piśmie Świętym, nauczaniu ojców Kościoła, magisterium oraz doświadczeniu uznanych egzorcystów. Natura i cechy charakterystyczne ducha ośmieszającego. Duch ośmieszający to byt demoniczny, którego główną taktyką jest sarkazm, złośliwa ironia i wyszydzanie tego, co święte. Ujawnia się on poprzez osoby, które nienawidzą wiary lub po prostu nią gardzą. Jego działanie nie przejawia się bezpośrednio w formie opętania, ale raczej jako diaboliczne zainfekowanie u niektórych osób, które wyrażają pogardę dla wiary, banalizują sakramenty i nie ufają prawowitej władzy kościelnej. Oto niektóre z jego cech charakterystycznych. Kpina z wiary. Duch ten wyśmiewa dogmaty, pobożność i przejawy szczerej wiary, promując powierzchowne i relatywistyczne chrześcijaństwo. Duma intelektualna. Przedstawia się jako fałszywie oświecony, który dąży do ośmieszenia tradycji, propagując fałszywą pokorę, która w gruncie rzeczy jest jedynie zamaskowaną dumą. Dwulicowość. Posługuje się grami słownymi i dwuznacznościami, aby siać zamęt, demoralizować i budzić wątpliwości wśród wiernych. Zamaskowane świętokradztwo i bluźnierstwo. Swoją pogardę dla świętości maskuje ironią, niestosownymi żartami lub transgresyjnymi formami sztuki. Infiltracja środowisk religijnych. Duchy te mogą działać na osoby niewierzące, ale przede wszystkim na osoby konsekrowane i księży, którzy stracili wiarę, odbierając im poczucie sakrum. Kultura popularna przedstawia je w formie zjaw, duchów zmarłych, które błąkają się niespokojnie i jest w tych wierzeniach ziarno prawdy, jednak ich działanie to w rzeczywistości wpływ lub diaboliczne zainfekowanie u różnych osób, u ateistów i niewierzących. Łatwo rozpoznać je u wojujących ateistów, którzy otwarcie wyśmiewają wiarę, kpiny z dogmatów i gardzą Kościołem. Nowi ateiści, tacy jak Richard Dawkins czy Christopher Hitchens, są tego sztandarowymi przykładami u praktykujących katolików. Tutaj jego działanie jest bardziej subtelne.
Może objawiać się banalizowaniem wiary u tych, którzy śmieją się z tradycyjnej liturgii lub umniejszają znaczenie sakramentów. Kluczowym znakiem jest brak szacunku i ciągłe używanie ironii w odniesieniu do religii, u księży i osób konsekrowanych. To najbardziej niebezpieczny przejaw. Egzorcyści, tacy jak ojciec Gabriele Amorth czy ojciec Chad Ripperger, ostrzegali, że demony starają się przeniknąć do hierarchii kościelnej z duchem kpin, który przebiera się za nowoczesność i otwartość. Oto kilka oznak jego obecności. Brak szacunku w liturgii. Nadużywanie improwizacji podczas mszy świętej, banalizowanie sakramentów i brak szacunku dla sakrum, fałszywe miłosierdzie, używanie humoru i ironii w celu usprawiedliwiania relatywizmu doktrynalnego i moralnego, pogarda dla tradycji, pogarda dla dawnych rytów, łaciny, teologii scholastycznej i patrystyki. Pozorna jowialność i sztuczna wesołość. Używają humoru, by rozbrajać krytykę i unikać poważnej debaty na tematy doktrynalne. Obrona błędu. Wyśmiewają tych, którzy bronią ortodoksji, nazywając ich sztywniakami lub współczesnymi faryzeuszami. Jak rozpoznać go w Kościele? Duch ośmieszający ujawnia się, gdy kazanie koncentruje się na banałach i sentymentalizmie, zamiast na prawdzie. Zachęca się do niestosownego humoru w liturgii. Usprawiedliwia się brak szacunku chęcią zbliżenia się do ludzi. Wyśmiewa się częstą spowiedź, nabożeństwo maryjne i szacunek dla magisterium. Nauczanie ojców Kościoła i magisterium. Ojcowie Kościoła ostrzegali przed niebezpieczeństwami związanymi z kpiną jako narzędziem demona. Święty Augustyn twierdził, że kpina może być formą pogardy, która zatwardza serce. Święty Tomasz z Akwinu w Sumie Teologicznej ostrzegał, że jocositas immoderatae, nadmierna skłonność do kpin, może być grzechem, gdy jest używana do znieważania Boga i rzeczy świętych. Magisterium w dokumentach takich jak Pascendi Dominici Gregis, Piusa X i Humani Generis Piusa XII wskazywało, że modernizm i relatywizm często posługują się ironią, by ośmieszać doktrynę. Podsumowanie. Jak zwalczać ducha ośmieszającego? Modlitwa i pokutnik. Tylko poprzez życie w głębokiej modlitwie możemy oprzeć się jego wpływowi. Absolutny szacunek dla sakrum. Powrót do adoracji eucharystycznej, ciszy i uroczystej liturgii. Solidne formowanie doktrynalne. Prawda jest najlepszą obroną przed manipulacją językową. Unikanie powierzchowności i ciągłego sarkazmu. Wiarę broni się z powagą i stanowczością, nie uciekając się do destrukcyjnych gier słownych. Piętnowanie braku szacunku w łonie Kościoła. Jeśli ksiądz lub osoba konsekrowana wyśmiewa świętości, jest to sygnał alarmowy.
Refleksja końcowa. Duch ośmieszający w dzisiejszym Kościele. Duch ośmieszający w łonie Kościoła jest oznaką kryzysu duchowego. Kpina jest bronią zamętu i desakralizacji, a jej obecność jest sygnałem alarmowym, że demon przeniknął do umysłów wielu. Jak mawiał święty Paweł, nie łudźcie się, Bóg nie dozwoli z siebie szydzić. Ga 6:7. Dzisiaj ten duch działa w sposób oczywisty u wielu pasterzy, którzy zamiast prowadzić owczarnię prawdą, uciekają się do ironii, by zdyskredytować tych, którzy bronią odwiecznej wiary. Śmieją się ze sztywności, ale sami są nieugięci w narzucaniu swoich poglądów. Mówią o rozeznaniu, ale bezceremonialnie odrzucają tych, którzy kwestionują ich doktrynalne odchylenia. Ten duch ośmieszający objawia się gestami i słowami, które wyszydzają szacunek dla świętości. Eucharystia traktowana z obojętnością, grzech bagatelizowany jako młodzieńcze błędy, tradycja pogardzana jako nostalgia za przeszłością. Z humorem usprawiedliwiają się, gdy banalizują to, co święte, ale reagują złością, gdy się ich kwestionuje. To nie przypadek, że dziś wielu hierarchów przedkłada satyrę nad poważne rozumowanie, kpinę nad jasne nauczanie. To demoniczna strategia, zastąpienie prawdy zamętem, szacunku drwiną, niezłomności w wierze relatywizmem, maskowanym wesołkowatością. Ale kpina nie zwycięży prawdy. Chrystus milczał wobec kpin podczas swojej męki, ale jego milczenie było potężniejsze niż śmiech jego oprawców. I Kościół, choć dziś cierpi z powodu kpin od wewnątrz, nie zostanie zniszczony. Wierność, modlitwa i gorliwość o prawdą będą antidotum na tego ducha ośmieszającego, który choć dziś się śmieje, drży przed imieniem Chrystusa. To był Dzwonnica Wandy. Zostawcie lajka i udostępnijcie. Do zobaczenia, drodzy wojownicy Pana.